Cześć kochane osoby spod znaku byka, witam Was serdecznie. Z tej strony wróżka Apolonia. Zapraszam Was na miesięczny horoskop. Zobaczymy, jak karty ułożą się dla Was w miesiącu grudniu. Wskażę podstawowe tendencje, omówię je i podpowiem, co jest korzystne, a co negatywne, czego unikać. Bardzo dziękuję oczywiście, że jesteście. Fajnie, że jesteście. Dziękuję za miłe komentarze, za to w ogóle, że się udzielacie. Dziękuję za subskrypcję tutaj kanału. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego właśnie kanału Ezo-porada, no to miło by było, gdybyście to uczynili. Wtedy będziecie na bieżąco, jak zawsze, z naszymi tutaj horoskopami, publikacjami. No i tutaj zapraszam Was oczywiście do komunikacji, do tego, by odpowiednio reagować. No i właśnie jak macie tu układ, to też fajnie, jak piszecie, o, że się zgadza, że coś się dzieje, że właśnie takie rzeczy się zdarzyły. Tak więc fajnie, że wymieniacie się różnymi tutaj doświadczeniami i bardzo dziękuję właśnie też dodatkowo za pozdrowionka, za serduszka, za nawet piękne dziękuję. Ja również dziękuję. No i kochane byki, co się będzie działo w tym grudniu? Już patrzymy, przetasujemy karty. Jaki to układ będzie? Praca, ósemka pucharowa i król buław. A więc układ taki, bym powiedziała, specyficzny, mieszany trochę. Emocje to as pucharów i ósemka buław. To bardzo fajnie, dynamicznie i powinno się dziać, tak, w sensie pozytywnym. A zdrowie, rycerz pucharowy i sąd ostateczny. No tutaj musicie zadbać o formalności, ale pewne rzeczy też będą wracać do Was. Choć nie będzie to gwałtowne, drastyczne. Układ, jak wspomniałam, na pracę jest specyficzny. Dlaczego? Pierwsza karta chłodna, wyizolowana, druga nawiązująca do mocnego działania. A więc pierwsza połowa miesiąca, gdzie jest patronowana przez ósemkę pucharową, jest izolacyjną kartą. W niektórych aspektach jest to w ogóle wyłączenie się z aspektu pracy, odejście na przykład, poczucie w ogóle integralności, robienia pewnych rzeczy po swojemu. Świetna karta dla osób, które chcą założyć firmę i często reprezentują takie osoby, powiem szczerze, bo one chcą iść własną ścieżką, one nie chcą być czy w korporacji, czy współpracować z jakimiś osobami na zasadzie takiej typowej współpracy, tylko chcą być bardzo niezależne i stąpać własnymi ścieżkami.
Karta dająca do myślenia, bo naprawdę u niektórych to zadziała tak, że będą chcieli odejść z pracy, ale niektórzy na przykład będą czuli osamotnienie. Tak, na przykład mamy pracę i po prostu do 15 grudnia będziemy osamotnieni, będziemy też się izolować, uciekać, mieć takie poczucie takiej integralności, oddzielenia od innych. Dla osób, które na przykład szukają tutaj pracy, może być tak, że jedni w ogóle na przykład wycofają się, a inni na przykład nie będą otrzymywać wiadomości zwrotnych i to jest ta samotność, która jest w tej karcie. A więc ona się objawiać może na różne sposoby, no ale jest to samotność, izolacyjność i to może być też z własnego wyboru, bo tutaj ten wybór jest naprawdę istotny. Do 15, ale po 15 mamy Króla Buław. Król Buław jest dynamiczną kartą, kartą działania, dyscypliny. Bardzo lubię tę kartę, bo ona jednak dodaje wigoru i animuszu, ale też zmusza nas do działania. Jest to karta dyscypliny, właśnie żelaznej woli, dzięki której coś osiągamy. Karta reprezentuje mężczyznę silnego, stanowczego i takiego, który może nas motywować, może nas sprawdzać i dzięki takiej osobie albo zostaniemy przyjęci do firmy, albo będziemy podlegać takiej osobie, lub taka osoba nam pomoże, ale generalnie fajnie jakby poddać się tej energii, bo król buław jednak jest bardzo stanowczy i jeśli jakby nadążymy za tym, co on oferuje, to możemy zdobyć pozycję i na przykład to jest świetna karta dla osób, które gdzieś tam mają pracę, bo dzięki swojemu wysiłkowi w zaangażowaniu mogą tutaj zdobyć wyższe stanowisko, nagrodę, pochwałę, inne profity. Ale trzeba uważać na konflikty. Jest druga strona tej medalu tej karty, czyli konflikty władzy, bo król buław lubi narzucać, tak? Ktoś może nam narzucać pewne aspekty, pewne swoje zdanie i w ogóle jakieś tutaj obowiązki, które niekoniecznie muszą się nam podobać, ale jeśli się wykażemy, jeśli okażemy żelazną wolę, pokonamy króla buław w sposób taki, no właśnie swoją postawą, ale nie wejdziemy w konflikt, a więc tu musimy się wykazać. Zawsze mówię o wykazaniu się przy tej karcie, co skutkuje pozytywnymi aspektami. Natomiast jeśli chodzi o aspekt związany tutaj z uczuciem, mamy do 15 grudnia aspekt Asa Pucharów, czyli tutaj wskazuje on oczywiście na nowości. As Pucharów to aspekt związany z miłością, z zakochaniem się, początkiem, odnową. Odnowa może też dotyczyć na przykład relacji, które już były, może dotyczyć w ogóle odnowy miłości w danej relacji, a więc jest to karta, która wskazuje przede wszystkim na bardzo pozytywne tutaj aspekty. Tutaj jakby As Pucharów kojarzy mi się ze Świętym Graalem, czyli znalezieniem kogoś, kto spełnia nasze oczekiwania.
To jest rozkwit miłości, to jest pełnia miłości. No i tutaj piękny czas. Myślę, że do 15 grudnia jest czasem naprawdę wspaniałym. Warto się pokazywać, warto wychodzić do ludzi, warto okazywać piękne emocje. Jest to karta prezentu, wyznania dziecka, symbol dziecka, poczęcia dziecka, tak, planowania, no i nowego życia, więc tutaj naprawdę fajny aspekt. No, taki, że emocjonalnie powinniśmy czuć się na fali, tak? Bardzo dobra karta. No i ta miłość powinna kwitnąć. To jest do 15. Po 15 grudnia mamy ósemkę buław, która jest kartą oczywiście dla Was związaną z ruchem. Tutaj z kolei będzie dużo ruchu, wiadomości, możliwa podróż, zmiana miejsca zamieszkania. No ruch, ruch, jeszcze raz ruch. Jeżeli narzekaliśmy na samotność, nic się nie odzywał, nie wiem, jakoś tak nic się nie działo, to ósemka buław to jest ruch. Tak, z różnych stron może się ktoś zacząć odzywać do nas, możemy dostawać jakieś wiadomości od zupełnie nowych postaci. No ruch, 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 tak, przygoda. Tutaj mamy kartę przygody właściwie właśnie, tak, ekscytacji, zapalających się relacji i opadających tak zwanie, czyli też może niedługotrwałych, tak, ale przeżywania przygód i takiego zafascynowania się drugą osobą. Dla osób w stałych relacjach na przykład może oznaczać w ogóle przygodę, że razem przeżyjecie coś na nowo, że się coś wznieci, coś fajnego. Możecie gdzieś wyjechać i przeżyć też cudowne chwile razem, zmienić miejsce zamieszkania. W ogóle będziecie w takim nieustannym ruchu i tu odczuwalna będzie pasja, namiętność, pożądanie. Bardzo fajna karta i myślę, że dająca do myślenia, ale też właśnie pobudzająca do działania, bo to działanie napędzi pozytywnie relacje. W zdrowiu. W zdrowiu mamy rycerza pucharów do 15 grudnia. No jest to karta powrotowa, taka mała karta śmierci dla mnie. Czyli pewne dolegliwości mogą powracać różnego rodzaju, wcale nie muszą być konfliktowe, ale jednak jakiś cykl może się tu powtórzyć. Na przykład możemy dostać wiadomość od lekarza, że coś trzeba będzie powtórzyć, tak żeby mieć pewność co do czegoś. Niekoniecznie musi być źle. To po prostu może trzeba będzie dokonać jeszcze jakichś badań, jeszcze raz zajrzeć w jakąś sprawę, by po prostu dostrzec więcej na dany moment. Rycerz pucharów to hormony, układ moczowo-płciowy, to zmienność hormonalna, czyli tu skoki hormonalne też są w tym niestety. To nie do końca dobra karta na przykład na poczęcie dziecka, bo tutaj te skoki hormonalne mogą burzyć pewne kwestie i trzeba będzie coś powtórzyć niestety, tak? Także tutaj też mogą być obietnice lekarskie, które nie do końca zostaną spełnione, bo coś jednak się powtórzy, coś wróci i dana terapia w danym momencie może nie być jeszcze skuteczna. Ale Ogólnie karta, która po prostu jest powracającą, tak, że pewne rzeczy będą wracać. No tak to wychodzi, ale nie jest to też złe. Tak jak mówię, to jakby zrozumienie pewnych rzeczy daje taką wolność od stresu. No po prostu jesteśmy świadomi, że coś tam może być i tyle. Po 15. Karta formalności. Sąd ostateczny. Sąd ostateczny to formalności, to możliwość pójścia do szpitala, to niepopełnianie też tych samych błędów z przeszłości, a więc nie wolno Wam działać tak jak kiedyś. Naprawdę nie wolno, nie powinniśmy. To jest karta rozliczenia, czyli ci, co trzymali się diety, jakiejś terapii, wykonywali wszystko, mimo wszystko, tak jak trzeba, będą zadowoleni, wyzwoleni, tak? Bo to jest karta wyzdrowienia, ale ci, którzy gdzieś tam oszukiwali, gdzie no nie chciało się, słabości brały górę, tutaj już ta karta niestety może być kartą blokad, rozliczenia albo ostrzeżenia, albo już tutaj poważniejszych konsekwencji. Natomiast nie wolno mimo wszystko popełniać tych samych błędów i warto ścieżką podążać tutaj taką czystą, tak? Być może, że coś zaczniemy też od początku po prostu. Zwróćmy uwagę na dokumenty, formalności, nie przestawiajmy wizyt lekarskich, nie omijajmy ich. No i też tutaj problem ze słuchem może się pojawić, na przykład tak jako aspekt taki dodatkowy. Natomiast układ jest moim zdaniem ciekawy, fajny i nie jest inwazyjny jakoś szczególnie, nie ma się czym denerwować, stresować. Macie pokaźny tutaj pakiet informacji, dacie radę. Wszystkiego dobrego, dziękuję, pozdrawiam serdecznie, hej.